W 2020 roku staliśmy się jednocześnie świadkami i ofiarami potwornej epidemii, a co za tym idzie, postawienia całego świata w stan zawieszenia. Dotyczy to także piłki nożnej. W historii rywalizacji o Mistrzostwo Polski w piłce nożnej tylko dwa razy przerywano rozgrywki i później ich nie dokończono. W obu przypadkach przyczyną była wojna. Jak futbol przegrał z wojną? Dlaczego rozgrywek nigdy nie dokończono? Jak wyłoniono zwycięzców i przegranych? Tego dowiecie się w drugim odcinku Historii Polskiej Piłki. 11 listopada 1918 roku Polacy w końcu odzyskali niepodległość. Od razu na ziemiach polskich zaczęły powstawać różne organizacje, w tym i sportowe. Powstałe pod zaborami kluby pragnęły jak najszybciej trafić do zorganizowanych struktur i rywalizować na tle drużyn z całego kraju. Udało się to dopiero rok później. W ostatnich dniach grudnia 1919 odbył się w Warszawie pierwszy zjazd 31 polskich klubów piłki nożnej. To właśnie podczas tego spotkania przedstawicieli wszystkich drużyn w Polsce podjęto decyzję o założeniu Polskiego Związku Piłki Nożnej. Spotkanie zaowocowało również zorganizowaniem pierwszych mistrzostw Polski w piłce nożnej. Ustanowiono terytorialne granice związków okręgowych i powołano komitety organizacyjne. Aby ułatwić grę wszystkim klubom, zdecydowano się podzielić kraj na 5 okręgów: krakowski, lwowski, łódzki, poznański i warszawski. Sezon 1920 miał być pierwszymi oficjalnymi zawodami futbolu w Polsce i odbywać się w systemie wiosna-jesień. Mistrzostwa Polski 1920 są uznawane za rozgrywki quasi-ligowe. Na wiosnę miały odbyć się spotkania na szczeblu okręgowym w systemie każdy z każdym, mecz i rewanż. Mistrzowie okręgu mieli zmierzyć się między sobą jesienią o tytuł Mistrza Polski. Niestety, kwestie sportowe należało odłożyć na dalszy plan. Od lutego 1919 trwała wojna polsko-bolszewicka, w której II Rzeczpospolita broniła swych granic przed sowiecką Rosją. Konflikt zaostrzał się z miesiąca na miesiąc, a na przełomie 1919 i 1920 roku w związku z małą liczebnością polskiego wojska próbowano wcielić do armii wielu sprawnych mężczyzn, w tym piłkarzy polskich klubów. Z 5 okręgów PZPN-u rozpocząć ligę udało się tylko we dwóch. W Krakowie zawodnicy zdążyli rozegrać wszystkie spotkania, a mistrzem liczącej 4 zespoły rywalizacji została Cracovia z bilansem 5 zwycięstw, jedną porażką oraz bramkami 28-2. Niedokończone zostały natomiast rozgrywki w okręgu poznańskim, gdzie na dwie kolejki przed końcem o mistrzostwo rywalizowały Warta, Unia oraz Poznania. W okręgu lwowskim grano od 6 czerwca 1920, ale rozegrano tylko 2 z 12 meczów. W okręgach łódzkim oraz warszawskim rozgrywek nawet nie zainaugurowano. Siłą rzeczy nie odbyła się faza finałowa Mistrzostw Polski, zaplanowana na termin od 29 sierpnia 1920 do 31 października. Przez cały ten okres na ziemiach polskich trwały krwawe starcia wojsk obu stron konfliktu. Ofensywa Armii Czerwonej rozpoczęła się w maju 1920 i w zaledwie 3 miesiące oblężona została polska stolica. W wojnie czynny udział brali także piłkarze Polskiej Ligi. Bohaterem tamtych lat został m.in. Marian Spoida. Był on piłkarzem Warty Poznań od 1916 roku i walczył zarówno w Powstaniu Wielkopolskim, jak i wojnie polsko-bolszewickiej. Kiedy powstanie się zakończyło, od razu przeniósł się na wschód i walczył ze Związkiem Radzieckim. Odniósł liczne sukcesy na froncie i uzyskał stopień porucznika. Jako piłkarz osiągnął też bardzo wiele. Zdobył Mistrzostwo Polski z Wartą, debiutował w reprezentacji Polski i uczestniczył w Igrzyskach Olimpijskich. Innym wojennym bohaterem był legendarny zawodnik Wisły Kraków Henryk Reyman. Weteran I wojny światowej i uczestnik walk na froncie włoskim wykazał się patriotyczną postawą i przystąpił do Wojska Polskiego. W wojnie polsko-bolszewickiej brał udział w walkach polsko-ukraińskich o Małopolskę Wschodnią. Również został awansowany do stopnia porucznika. Swoich bohaterów miała także Cracovia. W kwietniu 1919 roku Antoni Poznański dołączył do 9. Eskadry Wywiadowczej. Podczas lotów bojowych wyróżnił się odwagą, za co otrzymał liczne pochwały. Odznaczony Krzyżem Walecznych został natomiast Stefan Popiel. Bramkarz Cracovii znacznie przyczynił się do sukcesu obrony Kamionki Strumiłowej. Latem 1920 roku sytuacja na froncie uległa znacznej zmianie. W połowie sierpnia stoczona Bitwa Warszawska odwróciła bieg wojny i przekreśliła plany rozprzestrzeniania się komunizmu na Europę Zachodnią. Już pod koniec października Polacy mogli świętować wolność po raz kolejny. Sytuacja w kraju znów pozwoliła myśleć o piłce nożnej. Podczas kolejnego zjazdu PZPN-u delegaci zgodnie stwierdzili, że sprawiedliwym rozwiązaniem będzie uznanie poprzedniego sezonu za niedokończony. Obywatelskim obowiązkiem było odbudować inne aspekty życia. Sport pozostał więc daleko w tyle. Zwycięzca Polskiej Ligi z 1920 roku miał nigdy nie zostać wyłoniony. Kluby miały natomiast niemal rok na treningi, bo sezon 1921 w Polskiej Lidze został zaplanowany dopiero na sierpień w identycznej formule. Mistrzem została Cracovia, nie przegrywając ani jednego spotkania. Dwudziestolecie międzywojenne w polskiej piłce nożnej to okres stopniowego rozwoju. Za sukcesy można uznać m.in. występ na Mistrzostwach Świata w 1938 roku, ujednolicenie rozgrywek Ekstraklasy od 1927 czy narodzenie piłkarskich legend pokroju Henryka Reymana, Józefa Kałuży i Ernesta Wilimowskiego. Druga połowa lat 30. stała jednak pod znakiem narastającego niepokoju wokół utworzonych reżimów totalitarnych we Włoszech i Niemczech. Na ziemiach polskich futbol po raz kolejny musiał przegrać z wojną. Wyjątkowo duże napięcie panowało zwłaszcza w ostatnich dniach sierpnia 1939 roku. Konfrontacja była nieunikniona. Wojska niemieckie mogły zaatakować już 26 sierpnia, ale plan ataku przesunięto na 1 września. Tymczasem ostatniego lata II Rzeczypospolitej codzienne życie trwało w najlepsze. Jeszcze 27 sierpnia, niemal w przededniu wojny, do Warszawy na mecz przyjechała reprezentacja Węgier. Było to 95. spotkanie biało-czerwonych i to z przeciwnikiem, z którym Polacy zagrali pierwszy mecz w historii. Prestiż był więc ogromny. Choć piłkarze spotkali się ze sobą wyłącznie w formacie towarzyskim, fenomenalny Ernest Wilimowski uszczęśliwił kibiców, strzelając rywalom aż 3 gole. Ostatecznie mecz z Węgrami zakończył się wynikiem 4-2, a zawodnika Ruchu polscy fani przez cały dzień nosili na rękach. Była to ostatnia niedziela przed wybuchem II wojny światowej.
W polskiej lidze również nie brakowało emocji. Szczególnie fascynująca była postawa Wilimowskiego. Napastnik ruchu Hajduki Wielkie po 14 kolejkach miał na swoim koncie aż 27 trafień. W meczu z Unionem Turing Łódź strzelił aż 10 goli, co do dziś pozostaje wyczynem nie do przebicia. Niebiescy pewnie zmierzali po kolejny tytuł mistrzowski, choć po piętach deptały im Wisła Kraków i Pogoń Lwów. W prasie sportowej dziennikarze zachwycali się wyczynami tych świetnych piłkarzy, ale coraz częściej publikowano przesłanki o zbliżającej się wojnie. W gazetach i czasopismach nie było strony bez informacji o odwołanych zawodach we wszystkich dyscyplinach sportowych. Na niedzielę 3 września 1939 roku zaplanowano ligowe derby Krakowa. Mecz miał swoją stawkę, nie dość, że mierzyły się ze sobą dwa bardzo mocne zespoły z jednego miasta, to Wisła miała duże szanse na Mistrzostwo Polski. Mimo zbierających się chmur nad Polską ludzie żywili wciąż nadzieję, że do wojny ostatecznie nie dojdzie, że skończy się na przygranicznych incydentach i dyplomatycznych przepychankach. Ilustrowany Kurier Codzienny tak zapowiadał tamto spotkanie. Zbliża się dzień wielkich derbów piłkarskich, najbardziej zawsze emocjonujące spotkanie starych rywali Wisły i Cracovii. Mimo obecnej zaognionej sytuacji mecz czerwonych z biało-czerwonymi zgromadzi w nadchodzącą niedzielę na boisku KS Cracovia na pewno tłumy sportowej publiczności, dla której nie istnieje żadna przeszkoda, gdy może zobaczyć swoich ulubieńców. Mecz Wisły z Cracovią rozegrany zostanie mimo wyjątkowych warunków. W piątek 1 września już nikt nie myślał o sporcie. Część piłkarzy dzielnie stanęła do walki na froncie bronić ojczyzny. Druga wojna światowa zabrała wiele wybitnych osobowości sportowych. Już od pierwszych dni agresji III Rzeszy na Polskę wielu piłkarzy, w tym i reprezentantów Polski, stanęło u boku rodaków w nierównej walce. Wielu z nich trafiło do niewoli, inni zostali brutalnie pozbawieni życia i pochowani tak, aby historia nigdy o nich nie pamiętała. Wcześniej już wspomniany Marian Spoida znów dołączył do walk o polską niepodległość, tym razem jako 38-letni mężczyzna. Trafił na front wschodni i 25 września 1939 roku został zatrzymany przez wkraczającą Armię Czerwoną. Trafił do radzieckiej niewoli i spędził w niej 7 miesięcy. Wtedy Rosjanie wywieźli go do Lasu Katyńskiego i rozstrzelali. W 1943 roku Niemcy umieścili go w dokumencie identyfikującym ofiary zbrodni katyńskich i gdyby nie ekshumacja zwłok, zostałby tylko numerem. Spoida miał jednak przy sobie dowód osobisty i legitymację członkowską Warty Poznań. Jeśli ktoś sądził, że polski futbol istniał obok rodzinnych tragedii, nazistowskich zbrodni i dramatycznych scen rozgrywanych w więzieniach oraz gettach, był w błędzie. W Auschwitz-Birkenau zginęło trzech reprezentantów Polski. 3 czerwca 1941 roku rozstrzelany został Antoni Łyko, który brał udział w Mistrzostwach Świata rozgrywanych 3 lata wcześniej. Z dokumentów wiemy, że życie stracili tam również Adam Knioła i Marian Einbacher.
W getcie warszawskim zmarł Józef Kloc, zdobywca pierwszej bramki w historii reprezentacji Polski. W grudniu tego samego roku na ulicy swe życie oddał szesnastokrotny reprezentant naszego kraju Leon Sperling. Został zastrzelony w getcie lwowskim przez funkcjonariusza gestapo. Polscy piłkarze byli również ofiarami żołnierzy radzieckich. Poza Marianem Spoidą życie stracił Adam Kogut, były piłkarz Cracovii, Wisły Kraków i Polonii Warszawa. Nie wszystkich reprezentantów Polski spotkał taki los. Zdarzyły się jednak przypadki, gdy wojna pośrednio zabrała świetnych piłkarzy i trenerów. Legendarny Józef Kałuża, uczestnik Igrzysk Olimpijskich w 1924 roku, a także selekcjoner naszej kadry na Igrzyskach w 1936 i Mundialu 2 lata później, zmarł w wyniku choroby. Podczas II wojny światowej Kałuża odrzucił wszystkie propozycje współpracy z niemieckimi władzami okupacyjnymi i objęcia stanowiska Sportführera. Jesienią 1944 zmarł w wyniku powikłań infekcji, doznając zapalenia opon mózgowych. Jego pogrzeb stał się antyhitlerowską manifestacją środowiska sportowego Krakowa. Przegląd Sportowy nazwał go artystą futbolu, tak opisując uroczystość jego pochówku. To, co zdziałał dla sportu polskiego w ogóle, a krakowskiego w szczególności, nieprędko powtórzy kto inny. Antybohaterem Polaków w tamtych czasach stał się ich niedawny idol Ernest Wilimowski. Strzelec 117 goli w 86 meczach miał wybór: iść na front z kolegami z boiska lub skorzystać z propozycji III Rzeszy. Napastnik miał otrzymać ogromne pieniądze za wpisanie na niemiecką listę narodowościową i grę dla Niemiec. W 1940 roku wyjechał do Saksonii, a Polacy zgodnie uznali go za zdrajcę narodu, mimo że do wyjazdu namawiał go m.in. Józef Kałuża. Według Polskiego Radia była to decyzja, która zniszczyła jego legendę. W reprezentacji III Rzeszy grał w latach 1941-42. Jak mówiła jego córka, dostał korzystną ofertę finansową i nie chciał umierać na wojnie. 13. edycja Mistrzostw Polski nie została dokończona. Różniła się od pierwszej tym, że oficjalnie została uznana za odbytą, co odrzucono kilkanaście lat wcześniej. Rozegrano tylko 62 z 90 zaplanowanych wcześniej spotkań. Nie można przyznać mistrzostwa Ruchowi Chorzów, który był wówczas liderem tabeli, bo druga, Wisła Kraków, miała o dwa spotkania mniej na koncie i niewielką stratę. Podium uzupełniała Pogoń Lwów, która również miała swoje mecze do nadrobienia. Trudno jednoznacznie przewidzieć, jak potoczyłaby się cała rywalizacja, jeśli weźmiemy pod uwagę choćby fakt, że Wisła miała do rozegrania jeszcze m.in. mecze zarówno z Ruchem, jak i z Pogonią. W 2019 roku powstał pomysł, aby piłkarskie rozgrywki sprzed 80 lat dokończono. 19 listopada na stadionie Polonii Warszawa odbył się turniej, w którym młodzi piłkarze symbolicznie dokończyli ligę z 1939 roku. Na boisku zagrały dzieci reprezentujące historyczne kluby, a wszystko w otoczce prawdziwego piłkarskiego święta. Rywalizowali ze sobą młodzieżowi reprezentanci 8 z 10 ówczesnych klubów Ekstraklasy. Zabrakło tylko Warszawianki, która nie ma sekcji dziecięcej, oraz Unionu Turing Łódź, który po wojnie przestał istnieć. Mecze rozegrano w dwóch kategoriach wiekowych wśród młodych piłkarzy z roczników 2010 i 2008. Oto pełna klasyfikacja.
Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału i pozostanie do samego końca. Jeśli podobał Ci się ten film i w przyszłości chciałbyś dowiedzieć się więcej o historii polskiej piłki, kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i daj znać pod tym filmem, o czym ma być następny odcinek.